Cześć wszystkim, coraz bliżej siewu już u mnie. Dzisiaj jest 2 kwietnia. Jak widać, uprawiam już przedsiewnie i zbieram dalej kamienie. I co tu będzie więcej? Trochę jest zielonego z tego zachwaszczenia, które było w poplonie. I teraz co będziemy robić? Jutro będzie siew prawdopodobnie i wałowanie. No a potem to już liczymy na deszcz i na żniwa. Na razie zrobiłem połowę, trochę jeszcze to przeschnie. Mam nadzieję, że trochę te chwaściki jeszcze, siewnik trochę to przysuszy i jakoś tam nie będą stanowiły wielkiego problemu. No i nie będę jakoś mocno zachwaszczać owsa. Z tej strony jest trochę gorzej, bardziej zachwaszczone, ale znowu tutaj będzie owies z grochem na zielonkę, także te chwasty będą skoszone, będzie to wszystko wywiezione w belach, a tu będzie w połowie sezonu będzie znowu uprawiane i myślę, że to też pomoże właśnie zniszczyć te zachwaszczenie. Potem znowu wysieję pewnie owies z gryką i nie wiem, jak się uda, to jeszcze potem to zbiorę na zielonkę, a jeśli nie, to będzie tam suszacz, to będzie to nieduży, nie będzie zbiór nieopłacalny, to po prostu zostawię to jako poplon pod lucernę. Ja stosuję potem jeszcze obornik, najpierw po zbiorze tego owsa z gryką jeszcze zastosuję tutaj kredę, prawdopodobnie to granulowana, 100 na hektar. Teraz na wiosnę poszło wapno węglanowe, Radkowit Premium z magnezem. Trochę potem jeszcze samej kredy, żeby też ten wapń był bardziej dla roślin dostępny, dla lucerny. I co, no będzie ten siew, ten poplon, który też nie wiadomo na co pójdzie. I później przed siewem jeszcze tej lucerny pójdzie tutaj obornik. Kolejne jakieś uprawki, żeby to, bo to parę lat jest zamiar tego no nie ruszać, więc będą bardziej intensywne. Myślę, co jakieś 7-10 dni będę to uprawiał już po całości, żeby zniszczyć te chwasty, jakieś wieloletnie, jakieś rozłogi perzu, jak się będą trafiać. Tak, żeby potem lucerna już rosła bez zachwaszczenia. No a na drugiej tej części, której jeszcze nie uprawiłem, no to tam to już będzie teraz uprawione, jutro będzie zasiane. Mam nadzieję, że się uda właśnie jednego dnia wszystko posiać. Uwałowany. Zastosuję jeszcze mikroelementy, jak już trochę owies powschodzi. I będę czekał na żniwa.
I prosił Boga, żeby zielsko nie zjadło uprawy. Chociaż znowu w tym owsie to jeszcze jest to fajne, że jak nawet jest zielsko, to mogę tą owsiankę potem wykorzystać na paszę, bo jest słoma, ale jest sporo zielonego, trochę koniczyny jako chwast mi się tutaj pokazuje, bo kiedyś wsiewałem w zboża. I jest to bardzo taka smakowita dla bydła pasza, bo zjadają chętnie. Także już u mnie owsianka nie idzie na ściółkę, tylko idzie na paszę. Jako taki przerywnik do siana, do kiszonki z traw. No i to by chyba było na tyle na dzisiaj. Już tak trochę wyszło tego filmu. Ja dalej jeżdżę, zbieram kamienie. Już połowę mam zrobiono. Pracuję tak, no, ani płytko, ani głęboko, na tyle, żeby już trochę te zęby są zmęczone życiem i trochę każdy inaczej pracuje. Więc muszę już trochę głębiej agregat ustawiać, tak by właśnie ślady za traktorem równało i wszystkie zęby spulchniały glebę. No jeszcze jaki jest plus uprawy bezorkowej, no to widać, na ile ślad od traktora się odbija. Prawie nic. Było dwa razy tutaj gruberowane, było bronowane. Ziemia była spulchniona, ale zaraz była zagęszczona. Po świeżej orce to ślady kolejne takie by się robiły głębokie, agregat musiałby pracować jeszcze głębiej. No i dzięki tutaj właśnie temu, że jest uprawa taka bezorkowa, wszystko jest wymieszane, a nie zrzucone na dno bruzdy i mogę pracować przy mniejszych oporach, przy mniejszych głębokościach, właśnie przy takich już doprawiających zabiegach. Jest piękne, czyste niebo. Wcześniej popadywał deszcz, także woda w glebie jest, wierzchnia warstwa fajnie tutaj przysycha. Jutro będzie się fajnie siało, o ile w nocy nie będzie padało. No i co tu jeszcze? Jest spory wiatr, także mam nadzieję, że jakoś tam mnie będzie słychać na tym nagraniu. No, to by było na tyle. Ja wracam do pracy. Na razie, cześć.